Siemanko, z tej strony Marcel, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Dzisiaj zrobimy sobie challange wędka kropka exe. Polega on na tym, że możemy mieć loot tylko z wody i nie możemy podnosić lootu z innych przeciwników. No i po prostu musimy wygrać grę. <laughs> Niestety pierwsza próba mi się nie nagrała, ale nic się w niej ciekawego nie działo, więc myślę, że wybaczycie mi.
O nie, no to rybka.
Ja mam typka.
No, no to najgorzej, bo ja broni nie mam.
O kurde. A to jest jakiś bot w ogóle. Mam kolejnych ludzi.
Dobra.
I chyba mnie będą gonić. Jeszcze idzie jakiś sam bananek.
Bardzo słabo.
Spróbuję go za W P sprzątnąć. Dostał w ogóle! Co jest grane? Goni mnie taki glutek.
Gorzej.
Dostał po kewie jakiś spray.
Właśnie nie mam broni, to jest najgorsze.
Dobra, biorę śnieżnego płaszczaka i uciekam stąd.
Tylko same ryby wypadają.
Ale przydaje się w sumie do ucieczki ten płaszczak śnieżny.
Dobra. O.
Dobra, uciekłem im. O nie, mi skliknąłem na świetliki. Nie chciałem, jak coś wyrzuciłem je od razu.
Dobra, chillera, chillera, ja mam dwie meduzy.
No to spoko, to akurat będziemy mieli trochę kewa. A masz jakąś pompę?
Wiesz co? Nie. Ja, ja, ja nie wiem, co, co mi się dzieje. Chyba jakaś klątwa, mi nic nie wypada totalnie.
Aha, no to ja mam chociaż A W P i kałacha. Tam są.
Dobra, ja postaram się jeszcze coś wyłowić.
Przybliżają się do nas.
Jeju, same ryby mi wypadają, co nie?
Mam jedną amunicję.
O Jezu. Ale mi lejdę dali.
Muszę go sprzątnąć z tej A W P, bo jak nie, to przegramy. Leży!
Nice. No nie, nie mam właśnie, nie?
Drugi miał wcześniej po kewie, no nie wiem, czy się wyleczył. Możesz tam spamować. Dostał. Leży. Łatwiutko.
Nice. O, łowisko się spełnęło.
O, to fajnie. Dobra, łowimy dalej.
Mam szczeliną rybkę.
Dobra.
No i śnieżnego płaszczaka jeszcze.
No człowieku, jak ja już z sześć płaszczaków śnieżnych zrobiłem.
Co? To nieźle. Ja na razie jednego, jedną szczelinorybkę.
No łód- łódek tu żadnych nie ma chyba.
Nie, jest chyba. Tutaj przy tym ognisku, niedaleko mnie. Płynę tam teraz. O jest, przy tej chatce po prawej. A jeszcze wezmę sobie to łowisko szybko.
Aha, ciekawie. A, tu strefa idzie.
Dostałem tą rybę punktu zerowego. Dobra, jest jeszcze jedno łowisko. Ja też wezmę. Bo później obawiam się, że w late game może nie być już takich łowic za bardzo, albo miejsc, żeby w ogóle łowić.
A, a ja sobie na, na dziurkę położyłem.
Mhm.
Właściwie nie wiem, czemu ja uciekam, skoro mam tyle w leczonka.
No, płaszczaka wyłowiłem. Biorę śnieżnego. I lecę jeszcze po wędki, zobaczyć, czy tu będzie ulepszona. Płyniemy.
Dobra. Chodź szybko. Bo nie mam miejsca, to meduzę można.
Zaczekaj, jeszcze tylko wezmę te wędki. No kurde, ślizgam się i nie mogę tego wziąć. Nie wyleciała mi w ogóle ulepszona wędka. Co jest grane?
Właśnie chyba z tych profesjonalnych nic nie leci, co nie? Dasz?
No właśnie. Nie mogę wsiąść w ogóle do ciebie, co jest grane? Ja... Dobra. Już mogę na szczęście.
A, dobra, dobra, dobra.
Dobra, to przyjedź tutaj, bo nie możemy nawet kanistra podnieść.
Ja się muszę, ja się muszę uleczyć, bo totalnie jest słabiutko.
Mhm. Podjeżdżasz? A nie, bo mamy nową, tak?
Nie no, ta jeszcze ma dużo paliwa.
Okej.
Ja tutaj sobie stanę, bo ja się muszę poleczyć.
Dobra. Ja tu jeszcze sobie połowię w tym łowisku.
No, najgorsze jest to, że ta strefa teraz daleko siadła.
No.
Nie, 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 nie.
Jak tak to słabo.
Nie, drzewo mnie uratowało, bym w kanion spadł. O nie, to są ci pomagierzy.
Jeszcze byś padł.
Nie, chyba już ich ktoś porobił. Nie, są!
No to słabo, że są ci pomagierzy, bo oni są mocni czasami. Mam łowisko, dobra.
A, mnie nie zauważyli.
To spoko.
Słabo. Okej, ludzie. Dobra, dobra.
Leży.
Lecę.
No, nie ogarnia.
Nie ogarnia.
Nie ogarnia. Spróbuję go znowu skopa rozwalić, bo już tamten nie mam.
Uwaga, on cię od tyłu bierze.
Nie trafiłem, o nie, dobra. Nice.
Sema.
Mam jednego, ale on stoi w miejscu.
A, o Jezu.
Zabiłem go.
Leży? O Boże.
No, leży.
A, wal, dobra.
Dobra, wsiadaj do ciężarówki. Dużośmy przejechali, no nie? O kurde, nie postawiłem sobie tego, ja. A no to fajnie, że nie mogę schodów postawić. Że nie ogarniam, co się dzieje w ogóle teraz.
Jezu, co jest? Grane. O nie, tego mieli.
Spróbuję cię podnieść.
Dobra, wal z nim, wal, wal.
Jak spamią!
Podnoś.
Ja podniosę, spróbuję cię podnieść jeszcze.
Kurde. Jest zbyt fajnie.
Wchodzi mi do boksa w ogóle.
On chyba tędy włazi, bo coś tędy.
Dobra, na razie mi nic nie zada, więc jest okej nawet.
Uwaga!
Przeładuję sobie M K.
Od dołu idzie, od dołu idzie.
Mhm. No, no wiem, wiem.
Dobra, dobra.
Teraz mi do boksa tutaj wchodzi.
No, tak troszkę, można powiedzieć. Od podłogi tutaj.
Leży.
Dobra, jest. Aj.
Ale go rozwaliłem. O kurde, kolejny mam.
Dobi, dobi, dobi. Ale spamer.
Nie wiem, co tu się dzieje teraz. Spróbuję sobie M K przeładować. On chyba nie za bardzo ogarnia, bo spami bardzo.
Ja bym proponował harpunem uderzać.
Dobra, leży.
Aha.
Nice.
Ciekawie. Bardzo.
Obiłem go trochę. Ale mi strzelił, nie. Dobra, leży. Spróbuję go dobić.
Ja, ja, ja.
Ja, kolejny wyszedł. No nic.
Co to było?
Następna próba.
Nice.
Dobra, jeden leży.
Drugi tam chyba przy, przy tej ściance był. Tam, gdzie jest moje A.
Drugi dostał trzydzieści pięć.
Chyba sobie poszedł.
Dobra, leżą.
Nice. Dobra, dobra.
Dobra, jeszcze cię podniosę. Wezmę sobie loot i już cię podnoszę.
Ale jeżeli chodzi o te intro, to ci bardzo dobrze wyszło.
No dzięki. Pierwszy raz w ogóle takie sam robiłem cinematicsy i ogólnie montowałem. Tak to wcześniej sobie zrobiłem z szablonu. No ale dzięki.
Idzie od góry typ.
Wiem, idź, wiem, wiem, wiem.
Chyba cię nie widzi, chyba cię nie widzi.
Nie rozwali mnie, bo się w ogóle patrzył w inną stronę.
Zrzucił się z powietrza. Nie no, ale bekowy gracz. Jezus! Ja walę.
Co, on mnie wystrzelił tymi jajeczkami? No nie, rozwalił cię. Ale mu rąbnąłem gwinta z tej broni.
No chyba typek tak lekko ogarnia to życie.
Dobra, wezmę sobie płaszczaka szybko. Taki szybki heal. Dostał pięćdziesiąt jeden. Aha, dostał pięćdziesiąt pięć w załadowaniu. No to fajnie. Okej. To by było tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Cześć.